Żyjemy w hałaśliwym świecie. W świecie, w którym wszyscy chcą mówić, wyrażać opinie, reagować, często nawet nie słuchając ani nie rozumiejąc drugiego człowieka. Media społecznościowe krzyczą, debaty się zaostrzają, osądy pojawiają się przed empatią. W tym chaosie głosów i pilnych spraw nauczyliśmy się, że musimy się wypowiadać przez cały czas, wyjaśniać, bronić swojego punktu widzenia, natychmiast odpowiadać na każdy atak lub prowokację. Ale co by było, gdybym powiedział ci, że według nauk buddyjskich prawdziwa moc tkwi właśnie w przeciwieństwie do tego? Person in Lotus Position przede wszystkim ważne zaproszenie. Jeśli cenisz ciszę, szukasz wewnętrznej mądrości i chcesz nauczyć się więcej o naukach buddyjskich, aby prowadzić lżejsze i bardziej świadome życie, zapisz się na kanał teraz i włącz dzwoneczek. Tutaj każdy film to krok w stronę twojego wewnętrznego spokoju. Nie przegap kolejnych treści, które mogą odmienić nie tylko twój dzień, ale sposób, w jaki patrzysz na życie. Czy wiesz, że cisza jest najwspanialszą, najsilniejszą i najbardziej transformującą odpowiedzią, jaką możemy dać? Cisza nie jest brakiem. Nie jest słabością. I na pewno nie jest uległością. Cisza to głęboka obecność. To wewnętrzna kontrola. To podniesiona świadomość. To wybór, aby nie reagować ego, ale odpowiedzieć mądrością. To przestrzeń, w której umysł się uspokaja, a serce słucha. I być może dlatego w naukach Buddy cisza nie jest tylko praktyką, ale filozofią życia. Sposobem na ochronę siebie, na obserwowanie z klarownością, na zachowanie wewnętrznego spokoju w obliczu zewnętrznego chaosu. Ile razy żałowałeś, że coś powiedziałeś w gorącej emocji? Ile razy odpowiedziałeś impulsywnie, a potem zdałeś sobie sprawę, że cisza była najlepszą odpowiedzią? Cisza, gdy jest praktykowana świadomie, nie jest pustką, jest pełna znaczenia. Odsłania dojrzałość emocjonalną. Rozbraja ataki, ujawnia ukryte prawdy i łamie cykle konfliktów bez podnoszenia głosu. Cisza to potężne oświadczenie, że twój spokój jest cenniejszy niż chęć wygrania dyskusji. W tym filmie zgłębimy 10 głębokich nauk buddyjskich, które pokazują, jak cisza może odmienić nie tylko twoje relacje, ale całe postrzeganie świata. Nauki, które pomogą ci wypracować większą równowagę, mądrość i, przede wszystkim, więcej pokoju. Bo podczas gdy świat krzyczy na zewnątrz, możesz nauczyć się stać się miejscem spokoju w środku. Przygotuj się, aby spojrzeć na ciszę z nowym spojrzeniem. Aby zrozumieć, że w wielu sytuacjach cisza to nie ucieczka, to siła. To nie obojętność, to rozeznanie. A ten, kto uczy się milczeć z mądrości, mówi z większą mocą, kiedy zdecyduje się mówić. Pierwsza cisza jest początkiem świadomej mowy.
W buddyzmie prawidłowe mówienie to jedna z podstawowych praktyk ośmiorakiej ścieżki. Ale nie ma mądrego mówienia bez ciszy. Cisza to przestrzeń, w której umysł się oczyszcza, intencje stają się czyste, a ego rozpuszcza się, by współczucie mogło wyjść na powierzchnię. Mówienie bez zastanowienia jest jak strzelanie z łuku z zamkniętymi oczami, możesz trafić, ale bardziej prawdopodobne, że zranisz kogoś. Kiedy milczysz i obserwujesz swoje impulsy przed mówieniem, zaczynasz zauważać, ile słów jest wypowiadanych z próżności, dumy lub niepewności. Świadome mówienie rodzi się z dojrzałej ciszy. Mów mniej. Czuj więcej. Mów tylko to, co buduje, leczy, podnosi. Wszystko, co nie przejdzie przez ten filtr, może zostać w ciszy, bo ona, tak, wie jak chronić prawdę. Drugie słowa to nasiona. Każdy dźwięk wydobywający się z twoich ust to nasiono. A gdzie ono upadnie, może zakwitnąć lub zniszczyć. Mowa nigdy nie jest neutralna. Kształtuje środowisko, relacje, a nawet przeznaczenia. W buddyzmie prawidłowe mówienie to mówienie prawdziwe, pomocne i uprzejme. Jeśli którejś z tych cech brakuje, lepiej milczeć. Wyobraź sobie ogród, czy chciałbyś tam posadzić truciznę? Czy wolisz kwiaty, które zachwycają, drzewa, które przyjmują, owoce, które karmią? Tak samo jest ze słowami. Za każdym razem, gdy mówisz z miłością, słuchasz uważnie lub szczerze chwalisz, uprawiasz światło. Ale każda nieprzemyślana krytyka, plotka lub ostry osąd to chwast, który rośnie bez zaproszenia. Milcz, gdy słowo jest niedojrzałe. Poczekaj, aż dojrzeje w sercu. Trzecia cisza łamie cykl złości. Złość jest jak pożar. Potrzebuje tlenu, by się palić. A jej tlenem jest impulsywna mowa. Kiedy ktoś cię prowokuje, atakuje, wyzwa. Instynkt mówi, by odpowiedzieć. Ale w chwili, gdy milczysz, odbierasz paliwo z ognia. Buddyjscy mnisi praktykują świadomą pauzę, zamiast odpowiadać w gorącej emocji, głęboko oddychają, obserwują doznania w ciele i pozwalają wewnętrznemu płomieniowi zgasnąć. Cisza to przestrzeń, w której złość traci swoją moc. To nie tchórzostwo, to opanowanie. To nie bierność, to aktywna mądrość. Bo ten, kto kontroluje język wobec złości, jest o krok od przemiany bólu w pokój. Czwarte prawdziwe słuchanie rodzi się w ciszy. Ile razy słyszałeś kogoś, nie słuchając go naprawdę? Umysł wędrował, osądy wyska, odpowiedzi były przygotowywane, zanim ktoś skończył mówić. Buddyjskie słuchanie jest inne. To słuchanie całym ciałem, całą duszą.
To pełna obecność. Cisza tutaj to nie brak dźwięku, to pełna świadomość. Kiedy naprawdę słuchasz, oferujesz drugiemu coś rzadkiego – przestrzeń. Przestrzeń, by być, by się wyrażać, by istnieć. Wielu traumom można zaradzić tylko dzięki temu, kto wie, jak słuchać bez przerywania, bez poprawiania, bez prób naprawiania. Słuchaj więcej. Mów mniej. Bo prawdziwe połączenie zaczyna się w ciszy między dwiema duszami. Piąta cisza chroni twoją energię. Czy kiedykolwiek czułeś się wyczerpany po rozmowie z pewnymi osobami? Jakbyś oddał kawałek siebie, nie otrzymując nic w zamian? Dzieje się tak, gdy rozmawiasz z kimś, kto nie jest gotowy, by słuchać. Z kimś, kto wysysa, ale nie oddaje. Z kimś, kto osądza, ale nie przyjmuje. Cisza to tarcza. Chroni twoją życiową energię. Powstrzymuje, by twój spokój nie został rozproszony w zgiełku innych. Nie musisz się zawsze tłumaczyć. Ani uzasadniać wszystkiego. Ani odpowiadać na każdy atak. Naucz się mówić wiele tylko poprzez swoją ciszę. To granica między tobą a tym, co chce cię wytrącić z równowagi. Szósta cisza ujawnia, kto naprawdę jest z tobą. W głębokich przyjaźniach, w szczerych miłościach, cisza nie jest niewygodą. Jest poczuciem komfortu. Zauważ, kto musi wypełniać każdą sekundę słowami, może bać się pustki wewnętrznej. Ale ten, kto idzie obok ciebie nawet w ciszy, pozostaje, nawet gdy nie ma już nic do powiedzenia, to ten prawdziwy. Najbliższe relacje nie opierają się tylko na pięknych słowach, ale na wspólnie przeżywanych chwilach ciszy. Cisza to test, który ujawnia głębokość więzi. A ci, którzy naprawdę cię kochają, rozumieją cię nawet w ciszy. Siódma cisza to najlepsza odpowiedź na ignorancję. Niektóre osoby nie chcą zrozumieć. Chcą tylko wygrać dyskusję. Chcą zranić, destabilizować, dominować. Odpowiedz ciszą. Bo tam, gdzie kończy się rozum, zaczyna się wyczerpanie. Cisza nie karmi ego drugiego człowieka. Nie daje miejsca agresji. Rozbraja arogancję bez słowa. Nie musisz mieć ostatniego słowa. Musisz tylko mieć pokój. A czasami to wymaga tylko jednego wyboru, uciszyć się i iść dalej. Ósma cisza reorganizuje umysł. Medytacja to sztuka milczenia wewnętrznego. I odkrywamy coś rewolucyjnego, cisza nie jest pustką. Jest pełna odpowiedzi. To w ciszy słyszysz głos swojej intuicji. Tam ujawniają się twoje priorytety, porządkują się twoje bóle, wątpliwości znajdują światło. Każda prawdziwa odpowiedź pochodzi z wnętrza. Ale żeby ją usłyszeć, musisz uciszyć hałas świata i zamęt umysłu.
Weź głęboki oddech. Usiądź w ciszy przez kilka minut. Zaskoczy cię to, co zaczniesz słyszeć. Dziewiąta cisza to ślub współczucia. Unikanie kłótni, odmawianie dyskusji, milczenie zamiast krzyczenia, wszystko to jest współczuciem. Wybierasz, by nie podtrzymywać bólu. Wybierasz, by nie powtarzać wzorca. Wybierasz, by być mostem, a nie murem. Cisza to praktyka niestosowania przemocy. Mówi, nie oddam ci tego, co mi dałeś. Przekształcę to w pokój. I to jest rewolucja, która zaczyna się w środku. Ta serca, które wybiera dobroć, nawet gdy miałoby prawo zaatakować. Dziesiąta cisza to brama do mądrości. Najmądrzejsi mistrzowie mówili mało. A kiedy mówili, ich słowa miały siłę tysiąca książek. Ponieważ nie mówili z próżności ani po to, by zaimponować. Mówili, gdy cisza już spełniła swoją rolę i nadszedł czas, by prowadzić słowami. Cisza to trening pokory. Rozpuszcza ego, otwiera przestrzeń do słuchania i łączy nas z czymś większym. Kiedy pielęgnujesz ciszę, twoje słowo staje się lekarstwem. Nie rani, leczy. Nie ocenia, rozumie. Stajesz się nie tylko dobrym mówcą, ale prawdziwym instrumentem transformacji. Cisza, często postrzegana jako brak, przerwa między słowami, luka w wypowiedzi, jest w rzeczywistości potężną obecnością. Jest podstawą, na której nasze słowa powinny być budowane, praktyką, która pozwala na głębszą, bardziej autentyczną i współczującą komunikację. Prawdziwa mądrość nie tkwi w nieustannym mówieniu, lecz w zdolności słuchania siebie i rozumienia siebie w ciszy. To ziemia, na której nasiona zrozumienia, miłości i uzdrowienia mogą rosnąć. Praktykując ciszę, nie tylko odcinamy się od słów, ale łączymy się głębiej z sobą i z innymi. Każdy mały moment świadomej ciszy może być kluczem do odblokowania nowych sposobów interakcji i zrozumienia. Uczy nas działać z większą klarownością, odpowiadać z większą mądrością, słuchać z większą uwagą. W tym hałaśliwym, zgiełkliwym świecie, w którym żyjemy, cisza jest schronieniem, które pomaga nam znaleźć nasz prawdziwy głos. Włączając aktywną ciszę do naszego życia, możemy przerwać cykle cierpienia, wypracować głębsze słuchanie, a nawet osiągnąć wewnętrzny spokój, który jest możliwy tylko wtedy, gdy przestajemy mówić i zaczynamy słuchać siebie i świata wokół nas. Cisza jest zatem nie tylko duchową praktyką, ale drogą do prawdziwej wolności emocjonalnej i intelektualnej. Gdy nauczymy się dawać przestrzeń ciszy, otwieramy drzwi do bogatszej, prawdziwej i transformującej komunikacji. I to w tej przestrzeni, między słowami, między myślami, możemy znaleźć prawdziwą moc życia.